Zostaw mnie, weź mnie wypuść.
A few moments later.
No. <laughs> Spierdalaj.
To jest strefa!
Tak, no jak masz. O kurwa. Przecież. S, koks jabłka.
Idę na MCPVP.
Dostał, łatwo było.
Twój stary łatwo.
Serwer Toridusa.
No zostaw mnie.
Są hity normalne przynajmniej.
No latasz!
No dawaj. <laughs> Jestem kurwa Terminator.
Ale lag.
<laughs> Jak mnie wywalasz ty cheaterze.
A pokażę ci coś, wejdź tu na to, wejdź na to i się nie ruszaj.
Jo, knockback 1000, ja odlecę.
Pokażę ci coś fajnego.
To w tamtą stronę chcę.
Nie, nie, nie. Podskocz tego.
No umiesz?
Skacz.
No kurwa, umiesz? Ty jesteś ciota.
O ty debilu.
<laughs>
No klikam, pojawia się ten blok i widzę, o.
Ej, czemu ja się zbagowałem? Ała, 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 ała. Buduj mnie, kurwa, pakuję się. Pomocy.
Tu nie będzie.
I rozwal. O, dobra, dzięki.
Podskocz.
<laughs> Podskocz 1000 razy. No z idiotą.
No klikam i nie działa.
Idiota.
Ała! Mam 27 CPS-ów i nie mogę tego zamknąć.
<laughs>
Wyloguj się, wyloguj się.
To idiota, no. Z idiotą pracuję tu. Ty.
Dobra, już ta klatka skończona. Co ty robisz tak wielkie?
Klatka.
Jak my padniemy na kilka hitów? Ona tak
No to może daj enchanty, co? Daj pro trójki, daj pro trójki, zwykły miecz.
Nie wiem. Ja sam breakingu, bo to i tak nic nie daje. Jak się obiadasz? Ale nie quitting. Dobra, zamknij mordę.
To chociaż zrób mi do mnie, ty kurwo. I daj jedzenie, bo zgłodnieję. Daj jedzenie, zgłodnieję. Koks jabłka daj mi.
No i
Piksa.
wszystko złapałem.
Jak wszystko? Jak ja mam wszystko?
Gramy z
Dobra.
Złodziej.
klockami czy bez?
Xa.
Ale czemu mi dałeś surowe? Ej, no nie.
A gramy z klockami czy bez?
S, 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 S.
Myślę, że bijemy się na...
Śmierdzielu.
Dobra, to chodź, bijemy się.
Dobra, to ja wpierdalam. Dalej.
Dobra. A to ja sobie XD może włączę.
Koks jabłka.
I oczywiście, że X kurwier na 10 tego, na 10 subów.
<clears throat> Ej, no nie bij mnie! On mnie bije!
Nie bij go! Jedz koksa!
I tak mnie nie zabije, i tak mnie nie zabije, mam wszystkich, <laughs> mam cały stak jabłek. Dawaj, bij mnie.
Nie jeden.
Nie, mam sporo.
Dobra, A ty już?
Ej, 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 łap szybko, łap, łap, szybko.
Mhm.
Łap. Dobrze.
Ej, bo serwer nie wytrzymuje.
Jak serwer nie wytrzymuje?
Ty i tak dostajesz tak krewki, że...
Jak to odlatuje?
To jest 3 efy.
No to macie więcej.
Ej, bo ten serwer nie wytrzymuje, on ma lagi.
Ja zjadłem koksa na sam początku.
Twój stary ma lagi.
Nie!
Bierz, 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 szybko, szybko, weź to.
Dobra, mam pomysł. Healujemy się na maksa, czyli bierzemy, jemy, masz koksa. A mam koksa, jemy się po koksie.
Ogólnie po co mu dajesz, skoro... Po co mu dajesz, skoro ma takich 30?
Dobra, bijemy się na koksie teraz.
<laughs>
Jest walka, komu pierwszy rozpoczął.
Komu co?
Możemy potem iść na Kormaxa albo na coś.
Nie, najpierw. Pa, on już ucieka.
Rafał dostaje takie...
On mu już ten, podkładka się skończyła. <laughs>
Bijemy się, tym więcej koksów nie jemy jak coś, nie? Ale że liście! Dobra, no to...
Czekajcie.
Dobra, dostałem. Ale nie, to wszystko przez lagi, no.
No.
Dobra, łatwy jesteś.
Mierny jesteś.
Otwórz mi to.
Chodźmy na coremax.pl.
Otwórz mi wrota. Daj mi szybko.
Nie no, nie będę bił się na jakimś...
Chodź na Coremax.
A nie będę bił się na jakimś syfie.
No i...
No ja nie gram na tym gównie BP. BP to gówno.
Daj krechę, daj krechę, daj krechę.
Dobra.
Masz jeszcze?
A na jakiej wersji jesteście?
O, teraz ty. Trzepnij Sewora. Worki w tłum.
Na jakiej wersji jesteście?
188. Daj, daj, daj
188.
A na Blazing Packu wejdę?
jeszcze raz.
Dobra. Nie, nie mam pomysł.
Ale ty jesteś biały, ujebany od fety, ty kurwa, weź się wytrzyj. Ej, co jest?
Dajcie link, dajcie IP.
Ty już mi faza wleciała, pa kurwa, dirta mam.
Na czacie jest, na czacie. <laughs> Na czacie jest.
<laughs> Pa, nawet to mam. Chcesz? Masz, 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 masz. Pierdolnij se, to jest piksa. Co ty robisz? E! O, kwiatek! Dawaj, mlecyk!
Jest!
Chyba ostatni w tym sezonie.
Patrz! Siadł na mleczyk. Ej, chodź, on ma pomysł.
<laughs> No dawaj. Daj mi game moda. Dawaj ten, to łowcę z wagonikiem.
Ej.
I się spuścił. Czekaj, czekaj, Czekaj.
O, bo...
Ej, chodź, chodź, mam lepszy towar, chodź.
Nie, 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 patrz, patrz, patrz.
Chodź tu, chodź tu, mam lepszy towar.
O, o, o.
Chodź. Widzisz to? Ha! Masz teraz ty.
O, ja pierd... Czekaj.
<laughs>
Muszę sobie przygotować, czekaj.
Dajcie IP serwera.
Masz na ogólnym.
Dobra, mam pomysł. Dawaj, wciągaj.
Ale faza.
Ale siekło!
Jeszcze raz, jeszcze raz. O kurwa. Ty daj mi game moda szybko. Ja ci coś pokażę.
Gdzie wy jesteście?
Pokażę ci ćpulnię. Pokażę ci, jak się ćpa. Daj mi. Na chwilę. Daj mi na chwilę game moda.
Widzicie moją pelerynkę?
Nie.
Gamę, no. Tak. A ty widzisz moją?
Nie, przecież mam pelerynkę. No ja widzę twoją pelerynkę.
Czekaj, OP.
No to ty moją też widzisz.
Masz GMA?
Ej, dobra, nie ma tego, bo to nie jest ta wersja, stary, ja chciałem te wodorosty, bloki podpalić, to wiesz, co się dzieje.
A kelpa!
No, no derpa. Dobra, wyłącz mi game
Daję na strefy.
I mam pomysł.
moda, wyłącz mi game moda.
Mam pomysł.
Dawaj, idziemy fajta.
Tak. Kurwo.
Dawaj, strefa.
Jezu go!
Strefa, dawaj, dawaj, dawaj teraz, kozaku. <laughs> No i co? Mój towar. Daj mi, daj mi, daj mi. Daj. Masz zapłata, zapłata.
Tepnij mnie ktoś.
O! Jak zajebiście.
Tepnij mnie.
Stary, stary.
Dobra, chodź, możemy się bić.
Ale faza!
Gdzie jest ten flet?
Chodź.
Stary, stary.
Gdzie, ale daj mi... Gdzie ten flet jest? Idę go zabić.
Stary, fazę. Fazę mam. Kurwa, czemu ja widzę? Halo?
Czemu ja widzę?
O kurwa, goblin. Bijemy go. Goblin. Bijemy go. Ucieka. Goblin. Goblin.
Goblin.
Goblin.
Goblin?
Nie.
Goblin. Goblin. Gdzie jesteś?
Ja buduję arenę PvP. Ale nie tak, że buduję ją z liści.
Nie, to daj mi game mode, ja szybko zbuduję. Mam makro włączone.
Ej, weź mnie tepnij do siebie.
Nie no.
Naprawy.
Weź mnie tepnij do siebie.
Okej, ale z makro czy bez makro gramy?
No z makro, z makro.
Ej, daj, tepnij mnie do siebie.
Makro? A, ale ja jedyne makro mam jakie to Uzi Clickera.
Sygraj.
Tepnij mnie do siebie.
Dobra, ale nie możesz zejść z tej platformy, musisz obserwować. Nie ruszaj się, Safi.
Ej, weź mnie tepnij do siebie, ty.
Bez kitu tepnij teraz.
A. Ej, bo jestem idiotą, się do niego tepłem.
Jeśli widziałem, jak lecisz.
P.
Tu będziesz siedział.
<laughs> I w jednym narożniku.
I mała ta arena, co ty zrobiłeś?
Ej,
Dawaj mi game moda, zrobię większą trochę.
nie spadnij.
Ja jestem sędzia, kurwa. Sędzia Kalosz.
Nie, no taka jest kit, to jest na szybko prowizorka.
Co mnie?
Teraz tak.
O ty kurwa.
Idiota.
Bigo, bigo! Chodź tu, kurwa.
Nie bij go, nie quitting!
Chodź tu, kurwa. Chodź tu, kurwa. Ej, no nie, cheater, ma makro.
To jest głupi.
Tepnij mnie do siebie.
Dobra.
<laughs>
Teraz tak, bijemy się na zwykłe, bijemy się na żelaki.
Tepnij mnie do siebie.
Jak miecze.
Kurwa, spadłem.
Strefy.
Klatki to. Ale to większa arena, bo to się nie da bić.
O.
Daj mi game moda szybko.
Ej no.
<clears throat>
Dobra, daj mi liści, daj mi liści, daj mi pełno liści. Ja zbuduję szybką arenę, bo ty nie umiesz.
Ty też nie umiesz.
Ja umiem, ale...
Sorry, już byłem.
Ta, ty umiesz, ty to umiesz, no. Wszyscy wiemy.
Dobra, starszy.
Wszyscy wiemy.
Weź zniszcz tą obramówkę do końca
Zioło, zioło, zioło!
Ale, celu.
Ale kurwa, nie bijcie mnie, chłopaki. <laughs>
Dobra, mam pomysł, zabedrokuję cię.
Nie, nie próbuj.
A daj mi wiaderko z wodą.
Nie bedrokuj mnie. Ja nie chcę być więziony w klatce jak twój królik.
Wiaderko z wodą poproszę.
Nie chcę być twoim królikiem.
Jak spadnę, to teraz muszę zrobić, bo zginę.
Już, już, już.
Wiaderko z wodą daj.
Już, już.